Cześć! Witamy Was w rybackiej wiosce Labuan Bajo w Indonezji.
W tym roku po raz kolejny Kurs na Wschód przyłączy się do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i specjalnie na tą okazję przygotowaliśmy.
Aż trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą chcemy wystawić na aukcję, jest ten oto naszyjnik przedstawiający żółwia. Jest on wykonany z drewna i z rzemyka. Jest to dla nas bardzo symboliczny ten żółw, ponieważ um, zakupiliśmy to na wyspie Gili Meno, która znana jest właśnie z żółwi, które można spotkać w wodzie, ale także jest tam sanktuarium żółwi, które chroni maluchy. Widzieliśmy ich tam mnóstwo i naszyjnik jest ręcznie robiony.
Kolejnym przedmiotem jest pierścień, który będzie idealny dla fanów ciężkiego brzmienia. Przedstawia on Elvisa w trochę pośmiertnej formie. Pierścień jest ręcznie robiony, wykonany tutaj w Indonezji przez naszego znajomego, który współpracuje z Metallicą lub Sepulturą, więc naprawdę warto to licytować.
Jest bardzo solidny, ciężki i
Ciężki, bardzo na duży paluch, więc trzeba tam trochę owinąć, ale to jest mniejsza z tym.
ma mnóstwo detali. Jest naprawdę pięknie wykonany.
Ma mnóstwo detali, które tutaj widzicie na, na zdjęciach. Naprawdę warto, warto licytować, bo jest też ten pierścień dużo wart, bo w sklepie, jak zobaczycie na stronie Fourspeed, może on nawet być wart sto dolarów.
I ostatnią rzeczą, jaką mamy do oddania, jest um, gekonowy um, bryloczek.
Bryloczek.
Jest on również ręcznie robiony, leciutki, wykonany z drewna, ręcznie rzeźbiony, malowany. Gekony też nam się bardzo silnie kojarzą z naszą podróżą, ponieważ
Nieraz nas budziły w środku nocy przez swój specyficzny e, głos, który tutaj wam puszczamy.
dokładnie,
E, trochę brzmią jak karabin, trochę jak, jak gekon, więc bardzo specyficzny dźwięk naszej wyprawy, który będzie się nam do końca życia kojarzył z tymi wyspami, które odwiedzaliśmy.
dokładnie. Rzecz jest bardzo piękna, robiona w batikowym stylu, czyli malowana kropeczkami. Myślę, że przez to, że jest właśnie ręcznie robiona i malowana, warta licytacji. No i przywieziona z daleka.
Tak więc zachęcamy Was do hojnej licytacji i do zobaczenia podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.